Umarł ksiądz. A że był bardzo pobożny, więc trafił do nieba. No i w niebie święty Piotr mu mówi: byłeś bardzo pobożny, jesteśmy wszyscy twoimi wielkimi wielbicielami. Dlatego, jako że byłeś taki pobożny, to postanowiliśmy spełnić twoje jedno życzenie. No cóż, mówi ksiądz. Wiecie, ja zawsze byłem wielkim zwolennikiem Matki Boskiej i ja tak bardzo chciałbym jej zadać jedno pytanie. W porządku, mówi święty Piotr. W takim razie Matka Boska zaraz się tu pojawi. No i rzeczywiście, Matka Boska pojawiła się na, za chwilę w pięknym rozbłysku światła, stanęła i pyta: o cóż chciałbyś mnie zapytać, księże? Matko Boska, bo ja jestem twoim wielkim fanem, studiowałem twoje całe życie i do tego jeszcze przeglądałem wszystkie możliwe twoje obrazy, wszystkie przedstawienia. I na każdym z nich masz jakąś taką gorycz na twarzy. Dlaczego? O co chodzi? Ach, a to... No bo zawsze chciałam mieć córeczkę.